Czytanie kart na moment, w którym widzicie ten film. I już patrzymy bez przerywania. Chodzi o finanse. No, powodzenie. Już główna karta mówi, że będzie powodzenie. Co pomyśli o tym głowa, co myśli na temat głowa? No, poszukiwanie czegoś nowego. Wypowiedzenie z pracy, co też może być dobre, pomoże znaleźć coś nowego. Mieć inną pracę lepszą, dzięki której zarobić lepiej. Dlatego powodzenie, mimo że wypowiedzenie pracy może być. Lub czegoś innego. Serce co to myśli. No, sukces materialny. No, powodzenie. Trzecia karta. To mówi to samo, że serce tak widzi. Zaraz zobaczymy kartę radę. No, musi oczekiwać przede wszystkim. Czekać na to, co nadejdzie dobrego. Jeżeli to z tobą rezonansuje, to zostaw komentarz, like, serduszko i czekaj. To niekoniecznie dzisiaj się może wydarzyć. Ogólnie może to być nadchodząca przyszłość.